Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym przedstawić horoskop ogólny na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego dla baranków. Jestem tarocistką Amelią, no i przechodźmy do działania. Karty wcześniej były oczyszczone, jeszcze tutaj je przetasujmy odrobinkę. Jak będzie kształtował się miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty dla baranków? Baranki. Styczeń dwa tysiące dwudziesty. Baranki. I przełóżmy. Co będzie wyzwaniem w miesiącu styczniu dla osób spod znaku barana? Moi drodzy, być może udacie się w jakąś podróż. To będzie wasze wyzwanie. Być może co niektórzy odejdą od starych, utartych ścieżek i przejdą w jakieś nowe etapy czy swojego życia, czy nowe, nowe zachowania, nowe postępowania. Moi drodzy, szósteczka mieczy tutaj, no to jest karta brama. Być może waszym wyzwaniem będzie pokonanie pewnych trudności. Może też to być podróż do wnętrza własnego ja. Podróż taka duchowa, taki rozwój duchowy. Może też to być zmiana miejsca, na przykład zamieszkania. No zobaczmy, zobaczmy. Moi drodzy, co pomoże bądź też co przeszkodzi Wam w realizacji tego wyzwania? No, myślę, że tutaj królowa buław pomoże Wam, zdecydowanie pomoże Wam w realizacji Waszego wyzwania, w realizacji nowych działań z wielkim impetem, z wielką przebojowością. Będziecie zmieniać to, co Wam nie służyło, na coś, coś nowego. No, to jest kobieta, która zwraca na siebie naprawdę y, bardzo mocno uwagę. Jest kreatywna, aktywna, energiczna, więc najprawdopodobniej Wy będziecie właśnie z takim, mm, z taką kreacją i z taką energią po prostu to wyzwanie w miesiącu styczniu realizować. Dobrze, to teraz zobaczmy, co macie w głowie, co baranki mają w głowie, w myślach, w planach na ten właśnie tutaj miesiąc styczeń. Czwórka buław. Myślę, że tutaj co niektórzy będą kończyć na przykład jakieś plany, jakieś zadania, które były do wykonania, jakieś projekty. Po prostu dzieło się dokona. Może być tak, że co niektóre baranki y, zawrą y, umowy y, kupna mieszkania, domu, złożą plany y, do odpowiedniego biura, by tutaj zaakceptowano y, na przykład budowę, czy też rozbudowę. No, szczęśliwa karta. Także moi drodzy, bardzo, bardzo dobrze macie w głowie ustawiony plan działania, więc wasze myśli tutaj i wasze plany będą, myślę, tutaj w najlepszej formie, na najlepszej drodze, by się zrealizować. Zobaczmy teraz, co w działaniu, co faktycznie będziecie tutaj działać, jakie działania podejmiecie. Więc baranki, tutaj faktycznie wszystko zależy od młotka. Trójka monet jest takim uznaniem zawodowym, uznaniem w tej dziedzinie, w którym, w której się tutaj dążyło do swojego celu. Pewna stabilność materialna. Wprawdzie może tutaj być jakiś pracoholizm, więc to wyzwanie w związku z realizacją zamierzeń może faktycznie mm, skłaniać Was do działania takiego skrupulatnego, takiego naprawdę mm, dość mocno osadzonego w realiach fizycznych. Będziecie ciężko pracować, by wykonać tak, tak naprawdę to zadanie. Co odchodzi do przeszłości u osób spod znaku baranka w miesiącu styczniu? Hmm. Koło fortuny, moi drodzy, do przeszłości. Może odchodzi u Was jakiś, mm, mogłabym powiedzieć, zły los albo coś, co Wam nie wychodziło. Może była taka sytuacja, że nie mogliście czegoś zrealizować. Były jakieś blokady związane na przykład z otrzymaniem dokumentów, czy też z uzyskaniem jakiegoś pozwolenia, czy na budowę, czy też na no, rozwinięcie swoich skrzydeł. I te blokady po prostu odchodzą wraz z końcem dwa tysiące dziewiętnastego roku, a powoli przechodzicie właśnie w realizację, w zmianę, która nastąp- będzie powoli, powoli tutaj się rozwijała w miesiącu styczniu. Tak więc, moi drodzy, no, los naprawdę będzie Wam sprzyjał, ponieważ odwróci się to. Następnie zobaczmy, co wydarzy się w połowie miesiąca. W połowie miesiąca być może mm, uzyskacie jakąś informację od osoby y, dość intelektualnie tutaj y, i intuicyjnie mm, obdarzonej, bądź też doświadczonej życiowo, y, informacje o Waszych tutaj, tutaj planach. Być może uzyskacie informację o tym, że należy donieść jakieś dokumenty, złożyć coś ponownie. Może po prostu okazać się, że to, co do tej pory złożyliście, czy też przedstawiliście w jakichś urzędach, może nie być wystarczające. Będzie trzeba coś donieść. No, powinniście tutaj zasięgnąć porady osoby takiej doświadczonej, która będzie Wam skłonna do pomocy. Tak więc w połowie miesiąca możecie uzyskać jakąś informację, że coś jeszcze trzeba tam wykonać, coś trzeba donieść. Wasza postawa, jakie jest Wasze nastawienie, moje drogie baranki? No, nastawienie jest bardzo optymistyczne, jesteście naprawdę pełni siły i powera, by wykonać y, to działanie, by przezwyciężyć ewentualne trudności, które napotkacie na swej drodze. Natomiast widać tutaj wielką siłę, chęć realizacji i naprawdę wielki, wielki ogień. Także postawa jest bardzo optymistyczna i to jest najważniejsze, ponieważ jeżeli Wasze myślenie będzie y, tak pozytywne, y, to Wasze myśli kreują rzeczywistość, więc jak najbardziej, no bardzo, bardzo udane. Udana postawa. Y, co lub kto pomoże z otoczenia? Mm. Z otoczenia może pomóc Wam mężczyzna starszy, dojrzały, ale taki stabilnie stojący na nogach, na, że tak powiem, trzymający się takich ziemskich reali. Król monet. Król monet tutaj, no jest on wytrwały, praktyczny i taki realny, realistycznie podchodzący do życia. Być może to jest jakiś urzędnik, który pomoże Wam tutaj, jest na odpowiednim stanowisku i pomoże Wam w uzyskaniu pewnych informacji, w przedstawieniu Za i przeciw. Myślę, że będzie służył Wam tak, tak poradą. Najprawdopodobniej. Jest on skromny, ale stabilny taki emocjonalnie. Więc, moi drodzy, byk, panna, koziorożec, ktoś może Wam służyć pomocą, więc myślę, że tutaj ta osoba pomoże, odsłoni Wam pewne tajniki, pewne jakieś y, sytuacje, o których nie mieliście pojęcia, nakieruje Was tutaj. Y, Dobrze. Wasze nadzieje lub też obawy w miesiącu styczniu. No, mam wrażenie, że macie takie poczucie, że może Wam y, tutaj czy zabraknąć gotówki, czy też nie będziecie w stanie pogodzić y, y, na przykład życia zawodowego z y, życiem emocjonalnym, życia zawodowego z załatwianiem y, spraw Waszych prywatnych, takich materialnych, osobistych. Dwójka monet. No, może tutaj jest też z zewnątrz, może też przyjść pewna manipulacja, więc musicie też troszeczkę tutaj uważać, bo ta karta no, podpowiada nam, by uważać na inwestowanie, żeby nie było takiej sytuacji, że coś będziecie chcieli wziąć na kredyt. Więc styczeń, w styczniu sugerowałabym troszeczkę poczekać, żeby przypadkiem yy, nie było takiej sytuacji, że Wam, że tak powiem, zabraknie. Więc mężczyzna, ten tutaj z otoczenia, yy, pomoże Wam, przedstawi Wam jakieś inne oblicze danej sytuacji i Wy to dobrze wykorzystacie. Także, moi drodzy, no, żeby ktoś przypadkiem po prostu tutaj Was nie zmanipulował, będzie trzeba właśnie zasięgnąć tej porady. Więc obawiacie się tego, że może Wam czy nie starczyć pieniążków, czy też nie pogodzicie tego, nie martwcie się. Myślę, że tutaj przy pomocy tych osób i tego waszego tutaj, waszej postawy takiej naprawdę pozytywnej i, i ciepłej, przezwyciężycie te trudności. Koniec miesiąca. Z czym wchodzicie w następny miesiąc, moje drogie baranki? No, dziewiątka pucharów. Przy tej karcie widać szczęście i zadowolenie. Będziecie usatysfakcjonowani z ukończenia tego swojego projektu, bądź też ukończenia pewnego etapu, najprawdopodobniej takiego naprawdę materialnego, fizycznego, który da Wam satysfakcję.
Koniec miesiąca w tej karcie mówi nam też o tym, że będziecie spełnieni emocjonalnie, więc to Wasze zapobiegliwe działanie w kwestiach materialnych, bytowych również uszczęśliwi wasze, Waszego partnera, Waszą rodzinę, Waszych najbliższych. Tak więc tutaj będzie takie szczęśliwe spędzanie czasu z najbliższymi. Może to być też taka satysfakcja i sukces właśnie materialny, uczuciowy. Więc moi drodzy, bardzo dobrze e, zapowiada się styczeń dla baranków. E, uważajcie tylko, by ktoś ewentualnie Was tam nie zmanipulował, natomiast macie tak silne i pozytywne karty, energetycznie silne i pozytywne karty, które na pewno, na pewno nastroją Was do tego, by podjąć działania. Po zasięgnięciu wprawdzie opinii, yy, która będzie bardzo, bardzo korzystna. Także baranki, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie horoskopu na miesiąc styczeń i pozdrawiam. Zachęcam do oglądania następnych. Pa, pa, pa.